Jesteśmy na trutowisku Karwendel, w sumie po już wystawieniu ulików weselnych, które wystawiają się między ósmą a dziewiątą rano. Na tym trutowisku w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jest linia Apis mellifera jementica, krzyżówka na, krzyżówka na pszczole jemeńskiej, na pszczole z Omanu. Jest to pszczoła, która wniesie bardzo dużo ciekawych cech do naszej pasieki. Z trutowiska Karwendel w roku dwa tysiące dwudziestym piątym niestety nie sprzedajemy matek. Matki są tylko i wyłącznie do celów hodowlanych, do poszerzenia e, genetyki, no tak ładnie to brzmi, no ale tak trzeba to nazywać w pasiece. Natomiast jeżeli okaże się, że unasienianie jest dobre i dobre będą fajne linie w następnych latach, to może w następnych latach będziemy sprzedawać matki też z trutowiska Karwendel. Ze wszystkich trutowisk nie musimy sprzedawać. Ważne, najważniejszymi są